Ale widać, że żywy jest, wiesz?
No.
Widać, że ostro idzie, no.
No.
I to hałaśliwy, tam zobacz, na drodze to mieszkanie jest.
No. No, chyba spontanie. Potrafię się chyba może być tym.
No.
Bo trzeba to nakręcić i e, proszę ja ciebie, wczoraj e, wieczór miałam chwilę takiego zwątpienia, e, że wiesz, że po co przyjechałam?
Chodź tędy. Że co? A, to.
Kurczę, że, że jutro będzie, że...
Tu zawsze coś, tu zawsze, Basiu, coś jest.
Ale już, proszę ja ciebie, w nocy tak mi się fajnie spało.
Chodź tutaj środkiem.
Obudziłam się, myślałam, że już jest nad ranem. Patrzę się, godzina po dwunastej.
Mhm.
No i proszę ciebie, tak jakoś serce mi zaczęło walić. Ale potem, proszę ja ciebie, uspokoiłam się. E, dwie godziny nie mogłam spać, bo takie miałam wrażenie, że tak, wiesz, ktoś tak jakby do mnie wchodził, wychodził.
O!
Taka energia, proszę ja ciebie.
No, czyli coś tam się dzieje, no.
No i proszę ja ciebie potem, jak usnęłam, no to ledwo co się obudziłam po siódmej, ale tak mi się chciało spać. Myślę, nie wstaję, bo muszę wyjść. Ale tak, prawie wykąpałam, wzięłam prysznic, posiedziałam, kawę sobie wypiłam.
Mhm.
E, I proszę ja ciebie, no tak suche było, wiesz? E, <clears throat> no i potem, wiesz, o której ja wychodziłam na tą Radunię?
No. Szósta.
Coś ty, ja później, bo przecież ja o po siódmej piętnaście wstałam.
Siódma? No to szybko.
Ja całą Radunię obeszłam za półtorej godziny.
Biedronka.
Nic, jakiś...
Zielona biedronka. Widzisz?
No. E, ja całą Radunię obeszłam za półtorej godziny.
A tutaj będziesz miała piękny widok na Ślężę. Tylko i tutaj przyjeżdżają na weekendowe wycieczki. Ludzie leżą na tych, na kocyczkach i sobie tutaj, wiesz, siestę robią.
Mhm. To ci mówię na...
Tylko że tutaj jest bardzo, tylko że tutaj jest bardzo dużo kleszczy.
na... Patrz. Czyli miejsce jakieś energetyczne.
No.
Może coś innego jest, bo właśnie.
No widzisz, i tu masz tą źródło. Ciekawe, czy buzuje? Coś go nie słychać. Nie, jest, jest woda. A tak tu zawsze na tej ławeczce.
Zobaczcie, jak to wygląda.
No, no. No to ludzie, widzisz, tak.
Dam ci tę buteleczkę, sobie nabierzesz wody, wypłukasz. Proszę, Basiu. Dla ciebie.
No nie taką dużą, bo ty...
No tylko takie mam. To nic, to będziemy po drodze pili. Co się martwisz, kurde, ja sobie też taką przyniosłem. Tylko zobacz, czy, czy nie pachnie brzydko, to to sobie...
Nie. Opłukamy jeszcze gdzieś. Jak coś, bo to zawsze zmyka, nie? Jak coś takiego. Jest jak to pięknie, no ale popatrz, jak tu wygląda, no żeby nawet nie sprzątnąć śmieci.
No. A, to właśnie tutaj przyjeżdżają z tymi tobołami i wiesz. Tutaj widać ten budynek, co żeśmy spali, co ci mówiłem.
Aha.
No. On kiedyś był dostępny, wiesz, że można było sobie tam pokoje zamawiać, no. Te schodki, popatrz, no.
To była śluza.
Przepiękne miejsce, Basieńko. Te schodki, zobacz, jak fajnie wyglądają. Jedne tak, drugie tak.
Jak i to wszystko, o Jezus, co mu się stało w oko?
No coś tam ranny chyba jest.
O Jezu, Cicho, nie bój się, nie bój się, no.
No coś nas nie lubi.
Boi się.
No.